Już jutro będzie film z koszulką Realu Madryt. A wiecie, skąd wziąłem koszulkę Barcy? Z sezonu 16-17? Kupiłem za 5 zł w Lumpeksie. A tak kurde człowiek lubi znaleźć różne rzeczy, nie? Akurat w Lumpeksie była przecena z 12 zł koszulki Barcy na 5 zł, więc taka okazja ona się nie powtórzy, więc ją kupiłem. A jutro Real będzie i breloczki też przyjadą. Razem to będą fajne breloki. Niespodzianka. No więc czekajcie, ludzie. A druga rzecz w tym filmie. Szczęsny został ośmieszony przez Kane'a. Tak ludzie piszą. Ale to raczej powiedziałbym, że Rabiot, że przez Rabiota bramka wpadła. Bo Rabiot tam stracił głupią piłkę. Kane wiedział, że Szczęsny jest źle ustawiony, to kopnął z połowy boiska, Szczęsny dał to wpuścić. Ale fajnie, kurna. To Rabiot spierdolił, więc nie wina człowiek, to nie wina Szczęsnego. Elo.